Kiedy ich kara jest Twoim uzdrowieniem, chcę dziś z Tobą porozmawiać o jednym z najgłębszych, najbardziej ludzkich pytań, jakie zadaje nasza zraniona dusza. O pytaniu o sprawiedliwość. Jak Bóg karze tych, którzy Cię nie doceniają? To pytanie rodzi się z głębokiego, uzasadnionego bólu, z potrzeby przywrócenia kosmicznej, moralnej równowagi po tym, jak Twoja wartość, Twoja miłość, Twoja energia zostały zdeptane i wzięte za pewnik. Musimy na samym początku zmienić cały paradygmat myślenia o karze. Kara w języku duszy, w języku Boga, to nie jest mściwy, personalny akt Boga sędziego, który zsyła z nieba gromy. To jest naturalna, nieunikniona, alchemiczna konsekwencja, która wypływa z samego czynu niedocenienia. To nie Bóg ich karze. To oni, poprzez swoje czyny, karzą sami siebie. Z perspektywy psychologii Carla Junga musimy zrozumieć, że osoba, która cię nie docenia, jest tak naprawdę duchowo ślepa. Nie jest ona w stanie zobaczyć w tobie imago Dei, obrazu Boga, tej świętej, niezniszczalnej iskry boskości, która jest w każdej istocie. I ta duchowa ślepota jest jej największą tragedią i początkiem jej kary. Eckhart Tolle uczy nas, że stan głębokiej nieświadomości, z którego wynika krzywdzące zachowanie, jest sam w sobie formą piekła. Kara polega więc na przymusowym, nieświadomym pozostaniu w tym właśnie stanie. Dlatego zapraszam Cię dziś w podróż przez 8 etapów tej subtelnej, duchowej, boskiej sprawiedliwości. To podróż, która pokaże Ci, że Twoim zadaniem nie jest czekanie na ich karę. Twoim zadaniem jest skupienie się na własnym, głębokim uzdrowieniu. Bo to właśnie Twoje uzdrowienie jest mechanizmem, który tę karę w naturalny sposób uruchamia. Etap 1. Wołanie o sprawiedliwość. Rana tego, kto daje, a nie otrzymuje. Zanim zrozumiemy, jak działa boska sprawiedliwość, musimy z czułością i współczuciem uznać, skąd bierze się nasze wołanie o nią. Czy znasz to uczucie? To głębokie, palące, wszechogarniające poczucie niesprawiedliwości i psychicznego wyczerpania. Ten ból bycia niewidzialnym dawcą w relacji, tą osobą, której zasoby, miłość, troska, energia, czas są traktowane jak coś oczywistego, jak powietrze. Często nieświadomie wchodzimy w rolę archetypowego męczennika lub zbawiciela. Nosimy w sobie to głęboko zakorzenione, często religijne przekonanie, że naszym zadaniem jest dawać bez końca, a pragnienie wzajemności jest formą egoizmu. I tu jest objawienie, które uwalnia cię od poczucia winy. Twoje pragnienie, by oni zostali ukarani, nie jest pragnieniem zemsty. Jest głębokim, zdrowym, świętym krzykiem twojej duszy. Krzykiem o przywrócenie równowagi, o uznanie twojej podeptanej wartości. Jak uszanować ten krzyk? Poprzez praktykę uznania swojego bólu. Zamiast skupiać się na nich i na ich przyszłej karze, skup się na sobie.
Weź dziennik i napisz list do samej siebie. List, w którym z całą czułością uznasz swój ból, swoje wyczerpanie i swoją ogromną, niedocenioną wartość. Tę wartość, której oni nie byli w stanie zobaczyć. Jesteś jak żyzna, obradzająca obficie, wspaniała jabłoń. A oni przez lata bezmyślnie zrywali twoje soczyste owoce, nigdy nie dziękując i nigdy nie dbając o drzewo. Twój ból, twoje wołanie o sprawiedliwość, to jest krzyk twoich spragnionych korzeni. Korzeni, które wreszcie, desperacko, pragną wody i słońca. Etap 2. Upadek fałszywego Boga. Dlaczego Bóg nie jest mściwym sędzią? Kiedy już uznasz swój ból, musisz zrzucić z tronu fałszywego Boga, tego mściwego sędziego, którego nosisz w swojej głowie. Wielu z nas nosi w sobie ten dziecięcy, prymitywny obraz Boga. Boga jako surowego, karzącego, brodatego ojca, który z nieba zsyła gromy i pioruny na złych ludzi. To prymitywne wyobrażenie, choć zrozumiałe, trzyma cię w roli bezradnego, czekającego na ratunek dziecka. Musimy zrozumieć, że duchowe prawo przyczyny i skutku, które niektórzy nazywają karmą, nie jest personalną zemstą obrażonego bóstwa. Jest bezosobowym, matematycznym, nieuniknionym prawem wszechświata. I tu jest objawienie. Bóg nie musi ich karać. Ich własny czyn, ten akt duchowej ślepoty, ten akt zamknięcia serca na dar, który im ofiarowałaś, jest sam w sobie karą. Kara nie jest tym, co oni kiedyś, w przyszłości dostaną. Kara jest tym, kim oni poprzez swoje czyny stają się tu i teraz. Jak uwolnić się od tego prymitywnego obrazu? Poprzez praktykę uwalniania Boga od roli sędziego. W cichej medytacji lub modlitwie świadomie uwolnij Boga od swojego oczekiwania, by był On twoim mścicielem. Pozwól Mu być czystą miłością i czystą, subtelną sprawiedliwością. Sprawiedliwością, która działa w cichy, niewidzialny sposób. Oczekujesz, że potężne, życiodajne słońce ześle piorun na kogoś, kto w swoim domu szczelnie zamknął wszystkie okiennice. Ale słońce nie musi nic robić. Karą za zamknięcie okiennic jest po prostu życie w ciemności. A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Etap 3. Prawdziwe przestępstwo. Czym jest grzech przeciwko duszy drugiego człowieka? Kiedy już uwolnisz Boga od roli sędziego, musisz zrozumieć, na czym polegało prawdziwe przestępstwo. Wiele z nas ma tendencję do umniejszania własnej krzywdy.
Mówimy sobie, przecież nic wielkiego się nie stało, po prostu mnie nie doceniali. Ale musimy zrozumieć, że niedocenienie w sensie duchowym jest aktem dehumanizacji. Jest to subtelna, ale niezwykle głęboka forma przemocy duchowej, która odmawia drugiej osobie jej fundamentalnej wartości i jej boskiej godności. I tu jest objawienie, które nadaje wagę twojemu bólowi. Ich przestępstwo to nie było tylko zranienie twojego małego, ludzkiego ego. To był grzech przeciwko życiu, przeciwko samej miłości. Odrzucając dar twojej duszy, oni, nieświadomie, odrzucili dar od samego Boga. A to jest coś, co ma potężne, nieuniknione, duchowe konsekwencje. Jak uznać wagę tej rany? Poprzez praktykę uznania skali rany. Przestań minimalizować swój ból. Pozwól sobie wreszcie poczuć, jak głęboko i fundamentalnie zostałaś unieważniona. To jest konieczne, by zrozumieć wagę tego, co się stało i by dać sobie prawo do uzdrowienia. Ty przyniosłaś im w darze czarę pełną czystej, źródlanej wody. Wody, która mogła ugasić ich pragnienie, a oni, zamiast ją z wdzięcznością wypić, wylali ją na ziemię, narzekając, że nie jest winem. To jest grzech przeciwko wodzie, a nie przeciwko tobie. Etap 4. Kara 1. Utrata twojego światła. Kiedy słońce zachodzi w ich świecie. I tak dochodzimy do pierwszej, naturalnej, nieuniknionej kary. Tą karą jest utrata twojego światła. Na początku możesz czuć niedowierzanie. Możesz myśleć, że twoja obecność nie miała dla nich żadnego realnego znaczenia, ale musisz zrozumieć, że byłaś dla nich nieświadomym nosicielem światła. Byłaś regulatorem ich emocjonalnego systemu. Twoja energia, twoja empatia, twoje ciepło podtrzymywały ich system psychiczny, nawet jeśli oni nigdy świadomie tego nie widzieli i nie doceniali. I tu jest objawienie, które jest pierwszym aktem sprawiedliwości. Pierwszą, naturalną karą jest twoja nieobecność. Kiedy ty, zraniona, odchodzisz, zabierasz ze sobą swoje światło, swoje ciepło, swoje życie. I w ich świecie nagle, bez ostrzeżenia, robi się zimno, szaro i pusto. A oni na początku kompletnie nie rozumieją dlaczego. Jak wzmocnić ten proces? Poprzez praktykę całkowitego wycofania energii, czyli no contact. Uznaj, że twoja dalsza, nawet minimalna obecność w formie wiadomości czy sprawdzania ich social mediów jest jak zostawienie im małej, tlącej się lampki naftowej. Musisz zabrać wszystko. Byłaś jak słońce dla ich małej, zimnej, skalistej planety. Oni brali twoje światło i ciepło za pewnik. Kiedy ty, słońce, odeszłaś, by świecić w innej, bardziej wdzięcznej galaktyce, na ich planecie nastała wieczna, mroźna, ciemna noc. Etap 5.
Kara 2. Konfrontacja z własną pustką. Kiedy lustro przestaje kłamać. Po utracie twojego światła przychodzi druga, znacznie dotkliwsza kara. Konfrontacja z ich własną pustką. Na początku twoja empatyczna, współczująca natura może odczuwać pokusę, by wrócić, by uratować ich przed bólem, który oni po twoim odejściu zaczynają odczuwać. Ale musisz zrozumieć, że ty byłaś dla nich lustrem. Lustrem i mechanizmem projekcji. Twoje reakcje, twoje emocje, twój dramat były dla nich lustrem, które skutecznie odwracało ich uwagę od nich samych. I tu jest objawienie. Kiedy ty odchodzisz, zabierasz ze sobą to lustro. I oni, po raz pierwszy od lat, są zmuszeni spojrzeć na puste ściany swojego własnego, wewnętrznego domu i zobaczyć, jak jest on pusty, zaniedbany i pełen niechcianych potworów. I to jest druga, znacznie dotkliwsza kara. Jak utrzymać tę granicę? Poprzez praktykę utrzymania granicy. Kiedy oni, czując ten ból, próbują cię wciągnąć z powrotem w swój dramat, byś znów stała się ich lustrem, pozostań niewzruszona. To jest ich praca do wykonania, nie twoja. Byłaś jak głośny, wesoły, wiecznie włączony telewizor w ich pustym, cichym pokoju. Kiedy ty zgasłaś, oni po raz pierwszy usłyszeli ogłuszającą, przerażającą ciszę swojego własnego samotnego serca. Etap 6. Kara 3. Niemożność wzrostu. Klątwa tego, kto nie potrafi przyjmować. Trzecia kara jest najbardziej subtelna i najbardziej tragiczna. To jest niemożność wzrostu. To jest klątwa tego, kto nie potrafi przyjmować. Możesz odczuwać smutek, gdy widzisz, że oni nie uczą się na swoich błędach, że powtarzają te same, destrukcyjne wzorce z nowymi osobami. Ale musimy zrozumieć, że zdolność do przyjmowania jest absolutnym, fundamentalnym warunkiem duchowego rozwoju. Nasza dusza rośnie poprzez wdzięczne, pokorne przyjmowanie darów życia, miłości, prawdy, a także bolesnych lekcji. I tu jest objawienie. Ich niezdolność do docenienia ciebie była tylko symptomem ich głębszej duchowej choroby, niezdolności do przyjmowania dobra. A kto nie potrafi przyjmować, ten nie potrafi rosnąć. I to jest ostateczna, najsmutniejsza kara. Duchowa stagnacja. Wieczne, nieświadome powtarzanie tej samej bolesnej lekcji, w kółko i w kółko. Jak się od tego uwolnić? Poprzez praktykę współczującego spojrzenia z daleka. Spójrz na nich, ale już nie z gniewem. Spójrz na nich ze współczuciem, jak na osoby, które same, swoimi własnymi czynami, skazały się na życie w małej, ciemnej, zamkniętej celi. I idź dalej swoją słoneczną drogą. Oni są jak roślina w doniczce, która z jakiegoś powodu odrzuca wodę. Możesz lać na nią najczystszą, najbardziej życiodajną wodę, Ale ona i tak uparcie uschnie. Jej karą nie jest susza na zewnątrz. Jest jej własna, tragiczna niezdolność do picia. Etap 7. Duch utraconej łaski. Kiedy twoja nieobecność staje się wiecznym pytaniem. Czwarta kara jest najbardziej poetycka. Jest nią duch utraconej łaski. Twoja nieobecność staje się dla nich wiecznym pytaniem. Możesz mieć pokusę, by uwierzyć, że oni o tobie zapomnieli, że wygrali, bo żyją dalej, jakby nic się nie stało. Ale musimy zrozumieć tajemnicze, potężne działanie nieświadomości. Dusza nigdy nie zapomina spotkania z autentycznym, czystym światłem. I tu jest objawienie. Nawet jeśli ich świadomy, lękliwy umysł o tobie zapomni, ich dusza, ich najgłębsza istota będzie pamiętać. Twoja nieobecność stanie się dla nich duchem utraconej łaski, cichym, dręczącym, powracającym w snach pytaniem o to, co mogli mieć, gdyby tylko potrafili to docenić. Jak ostatecznie się uwolnić? Poprzez praktykę błogosławieństwa i uwolnienia. Świadomie w ostatnim akcie wyślij im w myślach ciche błogosławieństwo. Życzę ci, by twoja dusza znalazła spokój. To jest ostateczny akt uwolnienia siebie od ich losu. Byłaś jak anioł, który cicho, bez zapowiedzi, zapukał do ich drzwi. Oni, zajęci swoimi małymi ziemskimi sprawami, nie otworzyli. Anioł odszedł w ciszy, ale oni do końca swojego życia będą się zastanawiać, jaką wspaniałą wiadomość dla nich przyniósł i co stracili, nie otwierając tych drzwi. Etap 8. Twoja rola to nie sądzić, lecz wzlatywać. Jak skupić się na własnym zmartwychwstaniu. I tak dochodzimy do ostatniego etapu, do twojej prawdziwej roli. Twoja rola to nie jest sądzenie, to jest wzlatywanie. Na początku możesz odczuwać tę obsesyjną pokusę, by śledzić ich los, by szukać w internecie dowodów na ich karę. Ale to jest ostatnia, najsubtelniejsza pułapka, która trzyma cię w więzieniu przeszłości. Musimy zrozumieć, że twoim świętym, najważniejszym zadaniem jest proces indywiduacji. Jest stanie się całością, a nie bycie świadkiem upadku innych. I tu jest objawienie, które jest twoim ostatecznym zwycięstwem. Największą, najdotkliwszą karą dla nich i największą, najsłodszą nagrodą dla ciebie jest twoje własne, autentyczne, kwitnące życie. Twoje szczęście jest ostatecznym, niepodważalnym unieważnieniem ich niedocenienia. Jak to zrobić? Poprzez praktykę budowania nowego świata. Świadomie, każdego dnia zrób jedną małą rzecz, która buduje twoje nowe życie. Twoje nowe, wspaniałe królestwo. Zainwestuj całą tę odzyskaną, cenną energię w siebie. Jesteś jak Feniks. Oni swoją obojętnością i niedocenieniem próbowali cię spalić na popiół. I przez chwilę, być może, Obserwowałaś te zgliszcza, czekając, co stanie się z podpalaczem. Ale teraz nadszedł czas. Czas, by przestać patrzeć na ten popiół. I by wreszcie z całą swoją mocą rozwinąć swoje nowe, wspaniałe, lśniące w słońcu skrzydła. Zakończenie. Kobieta, która stała się łaską. Ostateczna sprawiedliwość duszy. Nasza alchemiczna podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę od ludzkiego, pełnego bólu pragnienia zemsty do zrozumienia subtelnej, potężnej, boskiej sprawiedliwości. Sprawiedliwości, w której każdy otrzymuje owoce tego, kim jest. Pamiętaj, jak uczył nas Jung, że ostatecznym celem całego tego bolesnego doświadczenia nie była ich kara, było twoje uzdrowienie. To była trudna, ale potężna lekcja, która miała na celu zwrócenie cię ku twojej własnej, zaniedbanej duszy. Viktor Frankl przypomina nam, że twoje zwycięstwo nie polega na ich karze. Polega na twojej niezwykłej ludzkiej zdolności do nadania sensu swojemu cierpieniu i do przekucia go w siłę, w mądrość i we współczucie. Zachęcam cię, byś od dziś żyła z tą pieczęcią suwerenności na sercu. Z tego miejsca, w którym wiesz, że jesteś pod niewidzialną, ale potężną ochroną praw duchowych. Nie musisz już walczyć o sprawiedliwość. Wystarczy, że będziesz żyć w zgodzie ze swoją prawdą, a sprawiedliwość zadzieje się sama. Kobieta, która przeszła przez tę drogę, staje się darem, staje się łaską dla świata. Jej uzdrowiona energia, jej mądrość i jej światło stają się cichym, potężnym błogosławieństwem dla tych, którzy w przeciwieństwie do tamtych potrafią je docenić. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, że jej uzdrowienie jest najpiękniejszą formą sprawiedliwości.